Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie wypalanie styków. Są to styki od stycznika ID6. ID5 ma dużo mniejsze te styki. Udało mi się na złomowisku znaleźć tylko, no niestety 6 styków, więc te policzymy styki podwójnie. Jak to wypalić? No zacznijmy może od tych największych. Potem sobie oczywiście zważymy te styki już wypalone i sprawdzimy, ile jest tego wszystkiego w jednym takim styczniku. No to czas zacząć.
Wypaliliśmy sobie te większe styki, zostały nam styki ruchome. I teraz sobie zważymy, ile taki jeden styk waży. Trzeba wytarować. Co jest? Zobaczmy, czy widać. Widać. Wytarowana waga. Co jest? Raz. Jeden styk to waga 3,7 grama. Nie wiem, czemu ona głupieje, ale więc 6 takich dużych styków jest około 12 gram wypalonego groszka. Więc mamy 24 gramy styków wypalonych z takich oto elementów. Teraz wypalimy sobie styki te podwójne, te ruchome. One są na miedzi.
Styki bardzo szybko się wypaliły. Moim zdaniem są troszkę cieńsze i zobaczymy, czy jak to wszystko wyjdzie. Wytarujemy sobie wagę. Waga jest wytarowana. Coś się dzieje z tą wagą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć groszków. Równe 2, liczmy 20 gram. Dołóżmy sobie jeszcze wypalone groszki. Jest 31,2 grama. No liczmy 31, ale na pewno z tych większych styczników sreberka jest trochę więcej. I mniej więcej szacowałem, że z tego stycznika wyjdzie 40 gramów wypalonych groszków, więc wszystko się tak jakby sprawdziło. Styki nawet nie ważą pół kilograma, bo pół kilograma ważą wszystkie styki ze stycznika ID 6. No i te styki kupiłem na złomie. W złomie mieszanym je znalazłem i kupiłem za 3 zł za kilogram, więc naprawdę jest to bardzo dobry zakup.
No i tak wyglądają styki z ID 6. Jak tylko znajdę stycznik ID 5, to pokażę Wam, jak wyglądają styki z stycznika ID 5. Są naprawdę 3 razy mniejsze. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.